Hej wszystkim, witamy się z Wami na naszym kanale pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego piątego. I dlaczego Ty masz bluzę grinchową?
Grinch, nie wiem.
Bo ją lubisz. Ale trochę nie pasuje, wiesz, bo, bo już jest po świętach, no ale trudno. I tak mamy dzisiaj domowy dzień, więc w sumie wi- widzicie nas tylko wy. <laughs> Ja się nie mogę skupić na tym, co mówię. Serio, serio. I zaczynamy nagrywać dla Was ten odcinek o trzynastej, a to z tego względu, że ten osobnik od rana czyta książkę o elfach. No i nie chciałam Ciebie odrywać od tej książki, bo chyba Ciebie mocno wciągnęła.
Tak, do, przeczytałam do dwudziestego drugiego grudnia.
Bo to jest taka książka od pierwszego grudnia do dwudziestego czwartego i Ty masz małe opóźnienie, no bo święta już były. Ale to nic, Oliwia teraz sobie nadrabia w tej przerwie yy, między świętami a Sylwestrem, no bo i tak nie mamy co innego robić, w sensie mamy taki luzik. Ja chciałam gdzieś wyjechać i wrócić po Sylwestrze, ale Oliwia za bardzo nie chce jechać ze mną w góry.
Nie chcę.
I z tatą oczywiście, bo tak wiecie, bo ja chciałam tak, żebyśmy razem pojechali, ale Amadeusz też ma dużo pracy i chyba nam to nie wypali. Słuchaj, kochana, ja myślę, że dzisiaj to my nagramy dla widzów takie podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Zobaczymy, co tam się u nas działo na kanale. Przypomnimy sobie te niektóre wydarzenia, ale najpierw trzymaj swój tablet. Ja tam coś naszykowałam. Weszłam na quizy. To, ta strona się nazywa same quizy kropka p l i sprawdzimy sobie pewne rzeczy. Tylko nie wiem jeszcze, od jakiego quizu zaczniemy. Drodzy widzowie, koniecznie zostańcie z nami, żeby zobaczyć, jak tam potoczy się nasz dzisiejszy domowy dzień. Jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to oczywiście pamiętajcie o łapeczkach w górę, o subskrypcji. Filmy na pewno do końca roku wrzucamy o ósmej trzydzieści, a później będziemy wracały do starego systemu, czyli od poniedziałku do piątku będą o piętnastej, a w weekendy o poranku. Dziękuję za uwagę.
Nie.
Pierwszy quiz ma odpowiedzieć na pytanie, co powinniśmy zrobić, zanim skończy się rok. Mamy bardzo mało na to czasu. I teraz tak, jak się czujesz, myśląc o końcu roku?
Trochę nostalgicznie.
Nostalgia to jest taka tęsknota, nie?
Za przeszłością.
Za przeszłością. A czego najbardziej Ci teraz brakuje? Energii, dyscypliny, spontaniczności? Spokoju psychicznego? Czy Ty mi chcesz powiedzieć, że w naszym domu nie ma spokoju? Przecież, kobito, ty do trzynastej miałaś czas tylko dla siebie. O co kaman?
No dobra.
No dobra, nie będę wnikać. Co robisz, gdy masz wolne trzydzieści minut? Leżę, nic nie robię. I to już jest twoja odpowiedź.
Tak?
Mhm.
Ostatecznie, dobra, no to nie czytamy innych odpowiedzi. Jak reagujesz na zmiany? Ja już tu widzę, że zaznaczyłaś, że nie lubisz ich i cię męczą. To prawda. Co w tym roku ci się najbardziej udało? Przeżyłam go. Zrobiłam choć jeden ważny krok. Zebrałam dobre wspomnienia, czy dużo się nauczyłam o sobie? Po prostu go przeżyłaś. To tak trochę brzmi, jakby ten rok był bardzo, bardzo zły. A co chcesz od siebie w przyszłym roku? Więcej odpoczynku, więcej działania, więcej spontanu, czy więcej spokoju w głowie? Ej, no nie wiem, co zaznaczyłaś!
Więcej spokoju w głowie.
Czekaj, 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 bo tutaj te reklamy są mega denerwujące. Więcej spokoju w głowie, no i spoko. I teraz odpocznij i zamknij sprawy, które cię męczą. Ten rok cię przefiltrował jak nikt inny. Zanim zacznie się kolejny, powinieneś zrobić dzień totalnego resetu, pozbyć się jednej rzeczy, która cię obciąża, dać sobie prawo do nic nie robienia. To twój czas na oddech.
Mhm.
Czyli ogólnie do końca roku musisz się relaksować. A to dzisiaj masz taki dzień. Dzień pełnego relaksu.
Tu idę spać.
To z kim ja nagram ten odcinek? No dobra, kochana, ty sobie tam leż, a ja teraz zdrapię bombkę, bo tutaj jest napisane, jaki będzie dla ciebie nowy rok. I wybierz najładniejszą bombkę. I ja już wiem, która mi się podoba.
Która?
Fioletowa, numer dwa. I już wam ją pokazuję. A ty którą byś wzięła? Ja chcę dwójeczkę. Oliwia mi zaznaczyła. I co to się z tym dalej robi? Że co? No wybrałam. A gdzie jest wynik?
Nie.
Jest! Czeka cię romantyczny rok. Być może nie miałeś tak romantycznego roku w swoim życiu. Otulisz się różową mgłą ciepła i czułości. A w prezencie będę miała najbardziej wysublimowane uczucia i przyjemność z odbywających się wydarzeń. Oh my god. A ty weź sobie swoją bombeczkę. A nie, nie da się, bo jak już kliknęliśmy, to już... A nie da się zmienić. To którą bierzesz?
Nie da się. Nie da się już zmienić.
Trójeczka. O, no to lipa. Ale za to ty rozwiążesz, słuchaj, coś innego. Zdrap i sprawdź, który z sylwestrowo-noworocznych kolorów przyniesie ci szczęście w nowym roku. Przypominam, Oliwia lubi kolor czarny, żółty, fioletowy i zielony.
A tutaj nic ci nie wyszło, bo robiłaś tak za bardzo i się...
Nie!
No tak, musisz tylko po tym srebrnym.
Ale ja tak robiłam. I co?
<laughs> I nic. Próba numer dwa. Drapu, drapu robisz. Pyk, pyk, pyk.
Srebrny.
Mamy to. Wyszedł kolor srebrny. Właśnie ten kolor przyniesie ci szczęście w nowym roku. Wierzysz w to, czy nie?
Nie.
A tak w ogóle jaki był ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty? Ostatnio coś mówiłaś, że nie chciałabyś, żeby ten rok się kończył.
Męczący. No.
Ale tak się nie da zrobić. Niestety i tak, i tak przyjdzie nowy rok. To teraz może ja zdrap cztery emotki, które będą odzwierciedlać nowy rok. No to jadę z tym tematem, tylko czemu tu są takie jakieś dziwne panie?
Ty też tak robisz. Ha?
Ale czy jeszcze tutaj dół muszę zdrapać? No i co wyszło? Nie, taka emotka ze złością? Taka emotka wściekła ma, od, ma odzwierciedlać mój nowy rok? No nie, to są chyba żarty. Czyli co, będę, będę przeklinać? Będę wściekła jak osa? Dobra, bez sensu są te quizy, ale to chodź, chodź, ty sobie zdrapiesz swoje emotki, bo tutaj jeszcze na dole, słuchaj, też można drapać, to teraz ty pokaż swoje emotki, zobaczymy. Może będzie jakaś płaczliwa albo szczęśliwa? Chwila prawdy.
Mami, mami, mami.
Kasiorka!
Mani, mani.
Ej, no to tobie lepiej wyszło.
Mani, mani.
Kończymy już powoli z tymi samymi quizami, ale jeszcze znalazłam twoją przepowiednię na dwa tysiące dwudziesty szósty rok.
Mani, mani, mani.
To ty drapiesz swoją przepowiednię? Dawaj.
Chyba to.
Złamane skrzydła, w tym roku stracisz coś, czego już nie odzyskasz, coś dołującego spotka cię i oszołomi. Ej, a tu jeszcze zapisane, że ale by dotknąć nieba, trzeba dotknąć nie wiem co. Elfa? Elfa trzeba dotknąć? Zniknęło to, włączyły się reklamy, zamykamy to i bez sensu, że są też takie przepowiednie smutne. Mecha, ja w to nie wierzę w ogóle, także chodź tutaj do nas, luzik, arbuzik, wylosuj sobie lepiej ciasteczko z wróżbą. Zobaczcie, jaką jeszcze mamy pakę tych ciastek. Ja je chyba schowam na przyszły rok, bo te ciastka się nie psują. Myślę, że słuchaj, ostatni raz otworzymy te ciasteczka, jak będzie Sylwester, a potem je schowamy. Też chcesz ciacho? Jejku, jaką ty masz minę. No co ty, to są tylko, wiesz, wymyślone quizy przez kogoś, nie denerwuj się. A ja w ciasteczku mam napisane, że w tym roku otrzymam wiele inspiracji ze spotkań. No i fajnie. I liczę na to. Tylko muszę chrupnąć ciacho, żeby ta przepowiednia się sprawdziła. Czy ja mogę ci pokazać tak z daleka, co robisz?
Oliwia wzięła się za mycie drzwi. To tylko machnij, że tam jesteś. Hello. Bo ja już nie wstaję. Teraz siedzę przy laptopie i wzięłam się za przeglądanie naszych starych odcinków. I wiesz co?
Co?
I stwierdzam, że w tym roku królowało Labubu i K-pop Demon Hunters. Weszłam na nasz kanał, jestem teraz na grudniu, no i tutaj był Sylwester dwa tysiące dwudziesty piąty, witamy nowy rok. I teraz piszcie w komentarzach, czy chcielibyście sylwestrowy odcinek zobaczyć o poranku, czy bardziej o piętnastej, bo ja nie wiem, czy po Sylwestrze będziecie spać, czy jednak wstaniecie rano, żeby zobaczyć nasz odcinek. Tutaj, słuchajcie, było dwadzieścia cztery godziny na sankach i to nam się bardzo fajnie nagrywało. Ja pamiętam, że te sanki były tutaj i tutaj Oliwia spała w tym pokoju. Ej, coś słabo nas widać. Wiesz co, chyba powinnam zapalić światło. Było dwadzieścia cztery godziny jako Julka Żugaj. I tu były też odwiedziny u babci Helenity i pytacie, kiedy będzie babcia Helenita. No i właśnie musimy nagrać babcię Helenitę. No nie ma innej opcji. dwadzieścia cztery godziny na różowo to był cudowny odcinek, ponieważ byliśmy w takiej różowej kawiarni i tam naprawdę było wszystko różowe. Czy ja mam Ci pomóc?
Nie.
Bo ja tak sobie tutaj siedzę, a Ty tam ciężko pracujesz, ale słuchaj, jak skończysz, to ja Ci zrobię mały relaks. A czemu Ty bierzesz moje czekoladki?
No bo nie ma tutaj jednej czekoladki.
Nie ma tutaj jednej czekoladki, bo tata wczoraj zjadł dekorację. Tutaj moja dekoracja znika, ale to nasypiemy inne czekoladki. Yy, I co ja chciałam powiedzieć i nie wiem, bo mam sklerozę. Po co ci ta latarka?
Po coś na pewno.
Po coś na pewno, czyli Oliwia sprawdza, czy jest na pewno czysto, że sobie świeci latarką i wtedy widzisz wszystkie paproszki. Wszystko to, co trzeba jeszcze wyczyścić, żeby było perfekcyjnie. Tutaj nie mogę powiedzieć, bo Oliwia jak już się za coś weźmie, to naprawdę jest mega perfekcyjna i super, że mi pomagasz. Ja to bardzo, bardzo doceniam, że w ogóle ci się chce robić takie rzeczy, bo naprawdę jak Oliwię weźmie na sprzątanie, to Oliwia sprząta. Ale jak ją weźmie na to, żeby leżeć, to, to też Oliwia leży i leniuchuje. Najwyższy czas na obiad i dzisiaj u nas króluje ogórkowa. W pusinowej miseczce.
O! Zobacz, co ja tutaj znalazłam.
Co jest w zupie?
Serduszko dla widzów.
A serducho dla widzów, ja myślałam, że jakiś włos pływa, ale zauważyłaś. No i fajnie. Musicie mi uwierzyć na słowo, że zupka przepięknie pachnie i to jest zupa gotowana przez babcię. Czyli to jest najlepsza zupa ever i twoja ulubiona, bo ty najbardziej kochasz ogórkową. Za to ja chyba wolę rosół, ale ogórkowa też jest dla mnie pyszna.
Ja też lubię w sumie rosół.
I to, i to jest dobre, nie?
No to smacznego, a jak zjesz zupkę i będzie ci mało, to jeszcze mamy zamrożone pierogi z serem, także jak coś to mów, to też te pierogi podgrzeję. Wjeżdża drugie danie, a pierwsze jeszcze jest niezjedzone. No i jak to to tak? Oliwia dokłada sobie makaron, bo ty jesz makaron z zupą, a nie zupę z makaronem. Pierożki odkładam tutaj, oczywiście nimi się podzielimy, bo jest ich za dużo. I zrobiło się gorąco. Zupa gorąca, pierogi gorące. Proponuję się przebrać, bo jeszcze i tak, i tak czeka nas troszkę dzisiaj pracy, jeżeli chodzi o sprzątanko.
Już to mam wiatraczek.
No to się wachluj. Zjedzone? To teraz trzeba tylko umyć ząbki, założyć aparat i możemy przeglądać dalej to, co tu mamy. A włączyłam odcinek, że jesteś zakochana i my to nagrywaliśmy jakieś dziewięć miesięcy temu.
Pięć.
To byliśmy w restauracji i ty w ogóle nie mogłaś się na niczym skupić.
Coś do jedzenia, skup się, skup się, kobieto. I wiecie co? Przypomniało mi się, jak nagrywaliśmy dla was odcinek, że Oliwia mnie ignoruje, łącznie ze swoim tatą. To dzisiaj jest coś jakby taki podobny dzień, tylko że raz na jakiś czas Oliwia jednak coś do mnie powie. No to co zjesz?
Pamiętasz to?
Nie przeczytałaś jeszcze nawet nic z karty. Proszę cię, skup się, myszko, dobra?
Tu jeszcze byłaś bez, bez y, aparatu.
Bo nie wiem, co ci zamówić. Zjemy, potem jeszcze coś załatwimy na mieście i dopiero pojedziemy do tej kociej kawiarni po południu.
Tam ktoś z tyłu zerkał na nas.
Dobre? Oliwia, dobre?
Zobacz, ty nie możesz się skupić, bo ty myślisz o jakimś chłopaku.
Nie zjadłaś ani jednej frytki i mówisz, że jest dobre? Skup się na tym jedzeniu.
Oddaj! Piszę coś ważnego.
Jedz póki ciepłe. Potem powiesz, że jesteś głodna.
Jeszcze miałam długie włosy.
Dokończ to jedno zdanie i jedz te frytki. Bo jak nie, to ci tata zje. Zobaczysz. Ej, co ty robisz?
O, a tu się chciałaś napić.
Hej, hej, hej. Chciałaś się napić? To nie ta szklanka, kobieto. No tego jeszcze brakowało, żebyś ty piła tą wodę z kwiatków.
<laughs> Dobre, nie? No, ale chyba najbardziej podobał się widzom film, że jesteś na wagarach.
Co się dzisiaj z tobą dzieje, dziecko? Nie poznaję cię.
I on też naprawdę był całkiem spoko, tylko muszę go znaleźć. Ja cię tam widzę, widzę, wiem, co ty tam robisz. Zjadasz moją dekorację. Uzupełniłam cukierki, teraz wsadziłam tam Raffaello, a ten mały łobuz już podjadaj, zaraz nic tam nie będzie. Niestety włączyły się reklamy, ale je pomijamy i słuchajcie, to jest ten odcinek, że Oliwia jest na wagarach i że byłam na nią zła.
Wyjątkowo powitanie jest w samochodzie. A dlaczego? Bo czasami piszecie, czemu zawsze zaczynamy nagrywać w pokoju Oliwii.
I to jakoś tak było, że ty zostałaś sama z tatą w domu i ja chyba gdzieś musiałam pojechać, a potem spotkałam was w
Będzie do mojego albumu.
Wyspa Szkrabów.
sklepie.
Na pewno go znacie, bo czasami tutaj
Mhm.
A dla mnie?
nagrywamy dla was odcinki.
A dla mnie?
I coś mi Oliwia wczoraj mówiła, że chciałaby jakąś zabawkę.
No wzięłaś sobie tylko, a dla mnie?
Co?
Nie wiem dokładnie, jak to się nazywa, ale to jest Squid Game.
Zaraz. Wiem, po co tam szłam.
Tam się coś z takimi kosteczkami robi, podrzuca.
Te Squid Game, te takie te.
Tak, ja wejdę tutaj, szybko kupię, co mam kupić i jadę pod szkołę.
A ty to jeszcze masz. I tutaj się spotkamy. I ja się nie spodziewałam, że ja was tutaj znajdę.
To jest chyba to. I teraz to jest modne, bo Oliwia mówiła, że w jej szkole wszyscy to mają.
I ja myślałam, że naprawdę ciebie nie było w szkole, a tak naprawdę się okazało, że chyba cię zwolnili z ostatniej lekcji, czy coś
Oliwia? Co ty tutaj robisz?
Co tutaj robisz?
takiego.
No ja przyjechałam na zakupy i miałam zaraz ciebie odebrać. A czemu ty jesteś w sklepie z zabawkami, a nie w szkole?
No bo dzisiaj miałam... Y...
Zrobiłaś sobie wagary.
Nie!
Gdzie jest tata?
Jestem, cześć.
A, jesteś. Mycha, czemu ty jesteś tu zamiast na lekcji? Jeszcze powinnaś mieć ostatnią godzinę.
No bo dziś...
A co, nie widziałaś, że z dwie godziny wcześniej jest zwolniona? Przecież przyszła
mister
Czemu byłaś
informacja.
Grinch.
zwolniona? Źle się czujesz?
Informacja na dziennik, nie.
No...
Nie było dwóch ostatnich godzin.
Z- zobacz sobie na dzienniku. Powinnaś mieć...
Dokładnie.
Y...
Nie widziałaś?
No nic nie widziałam.
Patrz, jak urosłaś przez ten rok.
No to zobacz na dzienniku.
A przyjechaliście po to samo?
Widać różnicę, że tu jeszcze jesteś taka malutka.
Faktycznie, masz dzisiaj odwołane dwie godziny i do tego tak...
I bym y, czekała dwie godziny na siebie.
No słuchaj, i tak byłaś z tatą, także wiesz, tylko tata wpada na różne dziwne pomysły i podejrzewałam go, że cię po prostu zwolnił wcześniej ze szkoły i że na przykład ciebie zabrał do Maczka, a potem do sklepu zabawkowego, bo nasz Grinch tak potrafi. I kolejny fajny odcinek, no nie będę was tak zanudzać, ale jeszcze to wam puszczę. Tutaj słuchajcie, spędziłyśmy noc w sklepie zabawkowym i to był naprawdę bardzo fajny film.
I zamiast, wiecie, myć się, szykować do snu, to my wyjeżdżamy z domu.
Było tu mega, mega fajnie.
Nie, siedem.
Olijanko, ty moja, proponuję ci pierwszą zabawę wchowanego.
Jaką?
Ale nie ty będziesz się chowała, tylko...
Co?
Nie ty? Pusiny!
Ale, ale takich z tego sklepu, tak?
No z tego sklepu, tak.
Wow, i to
Tak, robiłyśmy
Zgadza się.
ja rozumiem.
sobie różne challenge i ja bym chętnie to powtórzyła znowu.
Myślałam, że będziecie chować.
Na przykład teraz byśmy sobie zrobiły dwadzieścia cztery godziny w sklepie
Absolutnie nie.
Skoczę kawiarni.
zabawkowym, bo tutaj tylko była noc i serio my tam spałyśmy w tym sklepie.
Mhm, zgadza się. Oliwia po drodze wyhaczyła taką śniadaniówkę. Powiedz mi, gdzie mam szukać tych pusinów, bo jak na razie widzę pająki,
Ten...
Kojarzysz już ten film?
których ty nie lubisz.
Mhm.
To znaczy troszkę się ich boisz.
Tam było, słuchajcie, tyle ładnych zabawek, tyle fajnych rzeczy.
O, może tak. Tędy. Okej. Aha, to jest Stitch.
I są pusinki, nasze ulubione, bo oczywiście Oliwia dalej kocha pusiny.
Pokażę taką jedną rzecz, którą chciałam.
Okej, taki zestaw biokosmetyki.
Zgadza się? Czy się coś zmieniło?
A to jednak ten sklep.
Dobra, pomyślimy. Pomyślimy, zobaczymy, jak już będzie poranek,
Do Wyspa Szkrabów.
Tak.
W Bełchatowie.
czy coś weźmiemy.
Specjalnie tam jechaliśmy
Weźmiemy później.
I ja
godzinkę
Boże, jakie to
proponuję ci,
i naprawdę bardzo miło y,
mięciutkie jest.
proponuję ci takie wyzwanie, że musisz znaleźć pięć pusinów.
wspominam ten czas.
Okej.
I tak, ponczucha masz i wiem, tego nie masz. To ten na pewno pójdzie z nami.
Jest tutaj pusznik, którego oczywiście nie mam? No jest.
Który ten?
No.
Ten płaski.
Ten.
Idziesz z nami.
Szukajki wielkanocne. I tutaj Oliwia szukała zabawek na takiej dużej działce.
O, to lubię.
Tam też nagrywaliśmy różne odcinki, tam był, tam był domek ogrodowy. I czy ty chcesz to włączyć? To czekaj, pomogę ci, bo ty lewą ręką to idzie ci kiepsko.
Mhm.
Pyk. Coś strasznie dzisiaj mi się wiesza laptop.
No. Zacznijmy od początku. Tu są takie opony, do których trzeba co zrobić?
Ale dobra, jesteśmy już tam na miejscu.
Wskakiwać!
I tu gdzieś będzie twoja pierwsza zabawka.
Przetestuj, czy umiesz. Hop, hop. I to trzeba tak szybko. Rachu, ciachu.
Normalnie jesteś jak żołnierz.
<laughs> Jak żołnierz.
Ej, tutaj też mówię, że jak żołnierz, bo żołnierze mają takie zadanka, żeby tak skakać w oponach.
Dobrze. Czyli tutaj pusto mówisz. Oho. Jeszcze są te opony. Mamy?
Jest!
Jaka piękna butelka, ale ci pasuje do bluzy.
I tu miałaś same pusinowe rzeczy w tych szukajkach wielkanocnych.
No dzięki, teraz mi przypomniałaś.
To jest pusinowa i zajączek dobrze pomyślał, bo Oliwii butelka
Ale czekaj, czekaj, o czym ci przypomniałam?
No bo y, ta bu- no bo ta butelka,
się troszeczkę zniszczyła. I to jest taka ombre.
ta butelka y, mi się y, potukła. Nie, że po, tak po prostu, że spadła, tylko kolega mi ją potukł.
No tak, poszłaś do szkoły i w sumie chyba ją miałaś pierwszy dzień w szkole albo drugi dzień w szkole, nie? I tak się wydarzyło, że ona upadła.
No.
I się zrobiła w niej dziura. I trzeba było kupić inną butelkę. Wiecie, jak to jest. Teraz były święta Bożego Narodzenia, a dosłownie czas leci tak na pstryk i w ciągu chwili powiemy, że znowu będziemy nagrywać szukajki wielkanocne. Dosłownie za moment będą święta kolejne. Bo tak to jest.
Banana.
Z takich śmieszniejszych według mnie odcinków to jest ten, kiedy ja byłam bobasem i twój własny tata posadził mnie na wózku i dalej nie wiem, skąd on miał ten
Zamówiłam sobie sukienki, bo w niedzielę idziemy na komunię. Zaraz je będę przymierzać.
Mam dla ciebie challenge.
Czemu ty mnie nagrywasz?
obskurny, brudny wózek. Dalej podejrzewam, że wziął go ze
Mam dla ciebie challenge.
Jejku, co tu się dzieje?
śmietnika.
Yy, to jest...
Dosłownie, on mnie tu na to posadził,
Jesteś dzisiaj Boba.
No na pewno.
zapiął mnie i powiedział, że mam tam siedzieć.
To zostajesz tutaj.
Nigdzie nie zostaję, nie ma opcji.
Gugu gaga dzisiaj jesteś.
Ja jeszcze mam tyle rzeczy do zrobienia, no przecież ja tu nawet nie wejdę.
Trudno. Trudno.
Co to w ogóle ma być?
Zaraz się zmieszczę.
Nie wejdę tu.
Spokojnie.
Ej, no no, ale ty nie rób sobie ze mnie żartów, bo już jest prawie dziesiąta i trzeba gotować obiad.
A ty wtedy chyba byłaś w szkole. I jak wróciłaś do domu, to byłaś w szoku, co ja robię.
Nie, ja poza tym miałam <laughs> inny pomysł. Ja mam inny pomysł na odcinek. Ej, nie no, ja nawet buty jeszcze mam na sobie nie zdjęte. Gdzie?
Katastrofa, nie?
Ja miałam... To się rozwala!
A później ja bardzo chciałam, żeby Amadeusz był tym bobasem i próbowałyśmy go zmusić, ale on się tak strasznie złościł, że nie do końca chciał brać w tym udział.
Wie, wiecie co?
Jak, jak, jak powiedziałeś, że y, no to może ty zaraz go nakarmisz. A tata powiedział, że y, ten, że może lepiej, żeby mama, nie? Ty go nakarmiłaś i
No i pluł. Tak, tak, właśnie tak.
mam tam nita.
Tutaj mamy sekretnego labubu.
Rybita.
Tutaj odpakowywałaś swojego pierwszego labubu i był szary.
I co? Sekretny.
Tak, i to właśnie tutaj, to jest ten odcinek, gdzie spędziłyśmy noc w domku ogrodowym. Z ważniejszych wydarzeń to oczywiście są twoje ósme urodzinki i było kilka odcinków.
Daj. Ej, puść tego.
Które mam ci puścić?
To.
To z tym labubu?
Mhm.
A ja myślałam, że twoje urodziny chcesz sobie jeszcze raz obejrzeć.
Mm. Ja chcę labubu.
Labu, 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 bu, bu, labu, bu, labu.
To już jedziemy właśnie do tego domku ogrodowego i śpiewamy Amadeuszowi labubu.
Jak źle śpiewasz.
Dobra, przyspieszamy, słuchajcie. Do przodu, do przodu, do
Ale ładnie śpiewam.
A wiesz co?
przodu.
A wiesz co?
Gdzie jest ten włącznik?
Czekaj. Ym, no bo ty zawsze robisz tak. La bubu, la bu la bu, la bubu, la bu bu bu.
No tak.
Nie?
Robię zbyt dużo labubu, śpiewam.
Tak.
O.
A się robi dwa la bubu. La bubu, la bu la.
A ja śpiewam więcej labu, labubu.
A, a ty śpiewasz la bubu, la bu la bu, la bu bu bu.
A tu jest ten moment, kiedy odpakowujesz pudełeczko.
Wam przyniesie. Trzy, dwa, jeden.
Nie gadajcie. Secret! Secret!
To jest ten?
Tak, secret!
Ej, ty masz... Jaka radość!
<laughs> Ale było dużo emocji, co?
No pokaż mi go tutaj do światła.
Widzisz?
On zapomniał umyć tego zęba pierwszego.
Śmiesznie teraz jest sobie to obejrzeć. Twoje excitation.
Ten ząb jest czarny.
Już niedługo labubu do nas wrócą, bo teraz poszły do piwnicy.
I on jest taki łaciaty, ma niebieskie oczy. I ile ma tych zębów?
A teraz y, jest ubrany.
Ile?
A no tak, bo on ma teraz y, sukieneczkę. Kochani, już Wam pokazuję, co było kolejne, co było dla nas ważne, bardzo ważne. To to, że Amadeusz otworzył sklep z naszymi rzeczami. I w tym miejscu też Was zachęcamy, żebyście wpadali oliwia i mama kropka p l.
Bo są grinchowe nowe rzeczy.
No dobra, już jest po świętach, to już ten Grinch to już jest mało ważny. Ale coś Amadeusz mówił, że chyba nie, jeszcze trochę i zrobi nową kolekcję.
Co? Jaką?
No nie wiem, trzeba będzie coś powymyślać, żeby były jakieś nowości.
A ja go namówię, żeby był jeszcze zielony kubek.
Zielony.
I niebieski, no.
No spoko.
Taki baby blue.
Najważniejsze jest to, żeby była grafika i jakiś napis fajny. Także jak masz jakieś pomysły, no to wiesz, możesz mówić co i jak.
Tak. Może z babcią Helmitką.
I teraz trafiłam na wielkie labubowanie i tutaj, słuchajcie, byliśmy cały dzień w galerii handlowej i to była taka akcja, że można znaleźć oryginalnego labubu i nam się nie udało, ale byliśmy dzielni i zrobiliśmy miliony kroków i byliśmy bardzo, bardzo później zmęczeni i źli.
Teraz to mi przypomniałaś.
No przypomniałam, bo mamy taki odcinek podsumowanie roku i teraz sobie tak troszkę wspominamy. A tu było ciepło, gorąco, robiliśmy babeczki z piasku i tu sprzedawałaś bransoletki. Ej, właśnie, a gdzie jest rozpoczęcie roku szkolnego? Czy ja już ominęłam? Chyba tak.
Tak.
Nie, jeszcze nie, bo tutaj był ten y, odpust, tutaj odwiedziła nas Aura, czyli pies mojej koleżanki. I to było wielkie wydarzenie i miałyśmy się nim opiekować przez cały dzień.
Kiedy będzie Aura? Dzwoń po Aurę.
Świętowaliśmy też czwarte urodziny kanału Na końcu świata.
A nie mówiliśmy chyba tego na kanale, że y, Aura będzie miała małe auriątka.
Tak, Aura będzie miała dzidziusie. Mhm. Aura jest w ciąży. I będą małe pieski, i które też będą nas odwiedzać.
Będą małe ariątka.
Wyobrażasz to sobie, co tu się będzie działo?
Czy ty rozumiesz, że ja teraz jak będzie Aura, to ja będę musiała wyprowadzać tak z pięć psów?
<laughs> Tak, tak będzie. Jest rozpoczęcie roku szkolnego i tutaj jest mi smutno, bo nie mogłam z tobą wtedy iść. Kolejne filmy to jest to, że zbieraliśmy gang biedroniaków, testowaliśmy lody wojankowe i tu was sprankowałam, że one są ohydne, ale tak naprawdę mi smakowały.
Czekajcie.
K-pop Demon Hunters królowało w czasie takim jesiennym.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Oliwia gdzieś pobiegła, nie wiem gdzie, i mówi, czekajcie, no to czekamy za tobą. No i tutaj już powoli zaczynają się, słuchajcie, nasze vlogmaski. Tutaj już gdzieś będą blisko, ale te nasze ostatnie odcinki doskonale znacie, więc na tym już powoli kończymy. Zamykam laptopa. Koniec naszych wspominek. Co ty tam masz?
Wspominałaś coś o lodach Wojanka?
No tak. I jeszcze je mamy. No to one są od wakacji. Leżą u nas w zamrażalniku i chyba każda z nas o nich zapomniała.
Nie, ja właśnie o nich cały czas pamiętam, tylko...
Według mnie bardzo fajnie sobie tak powspominać, cofnąć się do tego, co było wcześniej, bo faktycznie człowiek już tego nie pamięta. Co ty tam robisz za moimi plecami? Ja powoli będę kończyła ten film, bo znowu mi się wydaje, że wyjdzie taki strasznie długi, a miałam nagrywać teraz krótsze filmy, takie do dwudziestu minut i coś mi słabo to wychodzi. Pierwsze buziaki wysyłamy do Mai Cite. Pozdrawiamy Alana i Laurę Bajora, którzy lubią oglądać nasze filmy. No to jest nam bardzo, bardzo miło. Buziaki Wam ślemy, a Oliwia do mnie strzela z Wojana. Pozdrawiamy Me and Potter.
Czyli me and Potter. Buziaki lecą do Lenusia Molusia i piąte pozdrowionka wysyłamy do Kaliny Rzeszczuk, która kocha nas oglądać razem ze swoim bratem. Niestety nie wiemy, jak twój, twój brat ma na imię, ale również go pozdrawiamy. Dwa buziaki do Was lecą, kochani. I to już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie i widzimy się jutro o ósmej trzydzieści. Pa, pa, całusy sto dwa.